Siemano, siemano widzowie, z tej strony Tomcio, widzowie, dzisiaj rozpoczynamy grę w Notruf sto dwanaście.
Achtung, Containerbrand.
Zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie, jak nam to wszystko pójdzie.
Einsatz vier, T L F eins.
Zobaczymy, jakie pierwsze dostaniemy wyzwanie, a dostaniemy wyzwanie na średni wóz, nie na ciężki, tylko na mały, na lekki, przepraszam, lekki wóz. I widzowie, jeśli chcecie kolejny odcineczek, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek z Notruwa nie ominął na kanale. My czekamy już na dowódcę lub dowódczynię zmiany. Nie wiem, jak to się do-, poprawnie wymawia, ale idzie już babeczka. I widzowie, bardzo was serdecznie zapraszam na Instagrama razem z Discordem. Tam się najszybciej dowie-, dowiadujecie o filmach, o różnych innych rzeczach, więc naprawdę bardzo was serdecznie zapraszam.
Leitstelle T L F eins kommen.
A ja sobie silnik zgasiłem. No geniusz jestem. Jestem normalnie, widzowie, geniusz. Więc widzowie, lecimy sobie, jedziemy. No i tak jak wam, widzowie, powiedziałem, jeśli chcecie kolejny odcineczek, to zostawcie tą łapeczkę w górę, suba z dzwonem, a
Frage nach weiteren Informationen zum Einsatz. Kommen.
Person im Gefahrenbereich.
będzie kolejny odcineczek z Notruf sto dwanaście. Jutro, widzowie, natomiast nie ma odcineczka, tak jak wiecie. Filmy będą się pojawiać co dwa dni o godzinie siedemnastej. Bardzo was serdecznie z miłą chęcią na wszystkie zapraszam. Będzie Minecraft za, we wtorek, w, w czwartek, natomiast będzie możliwe, że coś nowego, ale nie jestem do końca pewien, co tak do końca będzie, ale będzie, nie bójcie się o to. A my mamy pożar śmietnika czy grilla, bo nie wiem tak do końca. Puścimy zaraz szybko,
Erste Lagemeldung. Container in Vollbrand. Maßnahmen werden eingeleitet.
uruchomimy pompę, żeby już gościu, ta babeczka mogła sobie wszystko poogarniać.
Lage wird weiter erkundet. Das ist verstanden.
My natomiast zobaczymy, co to jest. Mm, to jest pożar śmietników.
Leitstelle eins T L F viertausendeins kommen.
Dobra, dawaj, dawaj, ruchy, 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 żeby nam się to nie rozprzestrzeniło.
Hier Leitstelle Grün eins.
Wodę sobie zrobimy trochę później. Dojście do wody.
Weitere Lagemeldung. P A zur Brandbekämpfung vor.
Dobra, udało mi się dopanować nad tym,
Keine Person im Gefahrenbereich. Kommen. Das ist verstanden. Ende.
żeby mi się to nie rozprzestrzeniło bardziej, bo naprawdę będzie lipa. Lepiej szkoda jednego śmietnika niż dwóch. Se podoprawiamy tutaj wszystko w miarę na porządek. Dobra, raczej nie powinno być. Kamerą termowizyjną doprowadzimy do stanu porządkowego. Czy coś tam będzie, czy nic tam nie będzie, to się zaraz okaże. Zaraz porozmawiam. Tylko zobaczę, czy nic nie ma. O, nic nie ma, ciekawe. Dobra, to gadamy z nią jeszcze szybko.
I lecimy. <coughs> Przepraszam. Nie, nikt się nie zbliżał pewnie do ognia. No okej. Wracajmy do pracy. No to ja już wróciłem, ja skończyłem. Dobra. Pakujemy się i teraz tak widzowie, kamera termowizyjna wpierw, bo potem ją zgubię. I będzie naprawdę ciężko i będzie naprawdę kaplica. Już wracamy do końca. Tylko patrzę, czy wszystko jest w miarę w porządeczku. Pewnie, że jest. Jak na człowieka idealnie przystało, to jest w porządku. Teraz tak. E, odłożymy sobie A O D. Bo już nam niepotrzebne. Linię szybkiego natarcia schowamy. I wracamy do koszar za niedługo. Trzeba jeszcze tylko zrobić wlot wody gaśniczej, żeby to miało ręce i nogi. Wlot wody gaśniczej sobie szybciutko zrobimy, nie tu. Tu to było wlot wody gaśniczej. Dawać panowie, lecimy. Bierzemy hydrant. Gdzie jest to? Tu o. Dobra, daleko w miarę. Dawaj, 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 dawaj. Let's go, let's go, let's go. Nie ma czasu, nie ma czasu, dawać. Dobra, odkryte. No wiadomo, że musimy to podpiąć. Przynajmniej na chwilę. Bierz wąż. Eee, czy on weźmie? Ja muszę wziąć. Dobra, wezmę stąd. A, muszę wziąć stamtąd. Super, że muszę kolejne skrytki otwierać. Nie wiem, czy to ma jakąś różnicę, czy nie ma. Ale no dobra, no. Jak chcą, to wezmę. Jak chcą, żeby stamtąd wziął, no to już wezmę, nie? Dobra. Idziemy sobie tu. I będziemy zaraz się widzowie to znowu pakować. No, trzeba, trzeba. Dobra, i mogę już się spakować? Mogę. No to pakujemy. Będzie na pewno to szybsze niż powinno być. Eee, to sobie podciągniemy sobie wszystko. Od-, odłożymy, żeby już nie latać we wszystkie strony.
Zamkniemy to i tam gościu już niech zamyka wszystkie skrytki. A ja zrobiła teraz ten. Breakdance'a zatańczyła, dobra. Szybki ten i lecimy dalej. Dobra. Pakuj się! Halo. Teraz będziemy tak stać, rozumiem. Dałoby się to jakoś zamknąć? Halo. O, było, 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 dobra, okej. Mamy to. Suń. Zamknij. Cokolwiek zrób. Tego już rozumiem, że się nie chce spakować. No dobra. To niech się nie pakuje. Czy on ma to w planie zrobić? A rozdzielać się nie chce wypiąć? Kurde. No dobra widzowie, my ugasiliśmy. Zostawimy to tak jak jest. I myślę, że w tym odcineczku się pożegnamy z wami. Z wami wszystkimi. I widzowie, ja się z wami żegnam i dzisiaj tak szybciutko pożar śmietnika. Ja się widzowie z wami żegnam i pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale zwanym żeby was kolejny odcineczek nie ominął. Złośliwość rzeczy martwych bywa. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Elo!